Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz, z tej strony się kłania najzdrowszy sklep taoria.pl, medycyna zdrowia, biogabinet.pl. I te właśnie dwa naczynia połączone, czyli i najzdrowszy sklep, i medycyna zdrowia, i nasze kilkudziesięcioletnie doświadczenie, ale również wielu, wielu wspaniałych, naturalnych medyków, jeśli mogę tak powiedzieć, ziołoleczników, doświadczenia, które w sposób bardzo skuteczny wyjaśniają, jak radzić sobie z taką przypadłością, która jest dosyć powszechną, szczególnie kiedy taki program się pisze u mężczyzn, mówiąc o prostacie nie do końca właściwie funkcjonującej, czyli przerost prostaty, czyli problemy i z seksem, i problemy z tym oddawaniem moczu, a w perspektywie, prawda, te cewniki i te inne rzeczy, czego absolutnie nikomu nie życzę. W związku z tym trzeba się troszkę asekurować i takich parę prostych podpowiedzi, ale oczywiście profilaktyka w tym wszystkim jest najlepszym rozwiązaniem, więc kilka prostych zdań na temat profilaktyki, a potem podam bardzo dokładne, właściwie 4 metody skuteczne na to, aby z tą prostatą nie było problemów, a jeśli są, to je najnormalniej w świecie zniwelować, zmaksymalizować zdrowe, normalne funkcjonowanie tego męskiego, mężczyźnie przypisywanego organu, czy organu to może nie jest dobre słowo, pamiętajmy, że prostatę mają również panie. Więc na pewno profilaktycznie odżywianie i odżywienie organizmu ma kolosalne znaczenie. Na pewno kolosalne znaczenie ma uspokojenie psychiki, uspokojenie umysłu, czyli takie normalniejsze troszkę życie jak człowiek, a nie jak taki robot ganiający właściwie nie wiadomo po co i gdzie. Z kolei złapanie komunikacji między umysłem a sercem, sercem a umysłem, pamiętając, że nasze serce i my generalnie jako ludzie mamy olbrzymią, potężną moc uzdrawiania siebie samych również. I oczywiście detoks, ale detoks taki szerzej pojęty, czyli detoks energetyczny, fizyczny i psychiczny. Oczywiście o tym, jak co się robi, to już zapraszam do nas, abyśmy wyjaśnili. A teraz te proste metody. Oczywiście zaczniemy od tego, o czym mówi ojciec Klimuszko, prawda, mówił, o czym doktor Różański, czy my Spolankiewicz, Elżbieta i Szymon Spolankiewicz i wielu, wielu innych wspaniałych ziołoleczników. Więc na pewno z ziół, które absolutnie nam się rewelacyjnie sprawdzają, no to bez wątpienia oczywiście wierzbownica pospolita, która ma największą popularność, bo pewnie najwięcej w internecie czy w przekazach tak z ust do ust jest na ten temat, ale wierzbownica to również jest wierzbówka kiprzyca, z której między innymi się robi, z której się między innymi robi Iwan Czaj, prawda? Wierzbówka kiprzyca i wierzbownica Mają bardzo podobne działanie, niezwykle skuteczne dla uzdrowienia elementu związanego z prostatą. Pau d'arco. No, przy pau d'arco jest troszkę, powiedzmy, więcej roboty, no bo troszkę trzeba to tam gotować przez krótki okres czasu, ale znakomite, naprawdę świetne rozwiązanie. Na pewno wszystkie zioła, które są na libido, poczynając od pyłku sosnowego, poprzez palmę sabałową, która ewidentnie również właśnie jest przypisana przez większość zielarzy, łącznie z nami, właśnie do uzdrawiania prostaty. Ale tutaj palma sabałowa, którą wymieniłem, nawłoć, w tym również miody nawłociowe, pokrzywa, ale w tym pokrzywa i kłącze, i pokrzywa ziele. Bez wątpienia to, co praktycznie wszędzie można dostać również w najdroższym sklepie, czyli pestki dyni, porządne, solidne pestki dyni. Ale oczywiście to nie koniec, bo przecież i kora wierzby, która znakomicie to wspiera, mącznica lekarska, pyłek kwiatowy, tak, tak, drodzy panowie, w szczególności tutaj panie, żebyście wiedziały w razie czego, jak tego faceta remontować. Ziele srebrnika jest świetnym dodatkiem do tych właśnie rzeczy, oprócz głównych takich jak wymieniałem, pau d'arco, wszystkie zioła na libido, to również ashwagandha, tak przebiegłem przez temat na libido, przecież praktycznie każdy żeńszeń, a już na pewno ashwagandha, na pewno leuzea, prawda, tutaj traganki, praktycznie każdy adaptogen również tutaj świetnie to wspiera. Ziele jemioły, korzeń łopianu tutaj również często można spotkać w zestawach właśnie na ustanowienie normalnego funkcjonowania prostaty. I to jest metoda pierwsza, zioła, które wiążą się w sposób bardzo skuteczny, naturalny z tymi rzeczami, o których mówiłem, czyli tam i detoks organizmu, i uspokojenie umysłu, prawda, i dokarmienie organizmu, i ten detoks fizyczny, ale również tutaj trzeba przyznać i energetyczny, i psychiczny. I to jest taka pierwsza metoda, czyli ziołolecznictwo. Druga metoda to jest metoda, którą mnie nauczyli, pokazali lekarze, kiedy pracowałem jako sanitariusz w pogotowiu. I jest to metoda, która się opiera na czymś bardzo prozaicznym, bardzo takim normalnym, fizycznym działaniu, czyli masaż prostaty. I często tutaj, szczególnie kiedy docierają do nas pary i jest pewna otwartość i zrozumienie, to wtedy tłumaczę: gumowa rękawiczka, najlepiej olejek rzepakostowy z gojnikiem na paluszek i delikatnie pani tutaj pomaga swojemu mężczyźnie, aby rozmasować. Nie musi taki ktoś biegać od razu do lekarza. Zresztą współcześnie młodzi lekarze od pewnego, chyba od lat 70. czy 80. nie są edukowani w tym temacie. Tutaj doktor Jaśkowski też wspomina właśnie o takiej metodzie masażu i on faktycznie po tygodniu, dwóch tygodniach można uzyskać naprawdę systematycznego, delikatnego masażu, można uzyskać naprawdę rewelacyjne efekty. Kolejna, oczywiście jest to systematyczny seks, co jest jakby oczywistą oczywistością, która jest przede wszystkim asekuracyjnym, takim zapobiegającym powstawaniu tego typu problemów. Co to znaczy systematyczny? To znaczy, że jeśli miałbyś, drogi mężczyzno, używać tego tego punktu, tego zadania, tej metody, jeśli tak to <laughs> można powiedzieć, to na pewno mówiąc o systematyczności, to jeśli raz w tygodniu, to niech to będzie raz w tygodniu. Jeśli będzie to raz w miesiącu, niech to będzie raz w miesiącu. Jeśli to będzie 3 razy dziennie, niech to będzie 3 razy dziennie, ale systematycznie. Jeśli raz dziennie, niech będzie raz dziennie systematycznie. Co to znaczy? To znaczy również, że to nie jest tak, że dorwiesz się tutaj głównie do mężczyzn, ale panie też zwracajcie na to uwagę, jeśli nie chcecie mieć problemowego faceta z prostatą w domu. Jeśli już, to powiedzmy sobie, nie że dorwie się tutaj, dorwiecie się, bo akurat macie uniesienie jakiejś wielkiej i w tydzień czasu 3 razy dziennie, prawda, a potem 2 miesiące nic, bo to jest coś, co dawno temu zrozumiałem, kiedy nie pamiętam autora, świetnie opisał ten element ktoś, kto porównał to troszkę z laktacją krowy, że jeśli chcemy zasuszyć krowę, to nie robimy tego od razu, nie przestajemy doić, bo powstanie olbrzymi stan zapalny, prawda? Ja wiem, że porównanie jest może mało, mało atrakcyjne, ale jest absolutnie adekwatne do sytuacji, o której mówię. Zatem absolutnie pamiętajmy o systematyczności, a jeśli już ktoś chciałby z tego zrezygnować, to nie, że powiedzmy sobie zbliżenie miało miejsce powiedzmy codziennie po 3 razy, a mówię o takich przypadkach, bo takie też się zdarzają, a potem raptem stop klatka, bo już nie, prawda? Nie, absolutnie, jeśli chcesz z tego rezygnować, czy chcecie rezygnować, to absolutnie niech to będzie takie pomału zejście, czyli 3 razy dziennie, potem przez tydzień, potem 2 razy dziennie, potem raz dziennie, potem co drugi dzień, potem co trzeci i tymi małymi kroczkami spowodujemy, że ta prostata się oswoi, mówiąc bardzo kolokwialnie, w prosty sposób taki chłopski, oswoi z tym, że okej, jest wszystko w porządku, nie będzie problemów jakichś tam, nie będą się nasionka gdzieś tam produkować niepotrzebnie, itd. itp. Po prostu tak to generalnie działa. No i metoda, która jest znakomita, to jest metoda Adolfa Kudlińskiego, niestety nieżyjącego już, dosyć skutecznie mu tam skrócono, że tak się wyrażę, te jego niezwykle mądre wywody. Otóż metoda pana Kudlińskiego Adolfa jest prosta, skuteczna i przez 2 tygodnie, nawet w zaawansowanej problematycznej prostacie stosuje się coś takiego, że są 3 rzeczy potrzebne do tego. Czyli tak, oczywiście woda, do tego potrzebna jest soda oczyszczona, najlepiej taka czysta, dobra soda oczyszczona, bo nie zawsze ta sklepowa czasami ma różnego typu dodatki, antyzbrylacze i tak dalej, więc tutaj warto się zwrócić do, no w najzdrowszym sklepie tutaj na pewno mamy tego typu historię, ale podkreślam, dobra, czysta soda oczyszczona. Potrzebna jest melasa i to melasa czy też z trzciny cukrowej, czy też z buraczana. Jedna i druga jest rewelacyjnie wspaniała, zdrowotnościowo niesamowita, ale tu w tym przypadku wykorzystujemy albo tą, którą dostaniemy akurat U nas ostatnio właśnie mamy trzcinową, czyli melasa buraczana, czy też z buraka, czy też z trzciny. I jak wygląda według Adolfa Kudlińskiego, on to sprawdził na bardzo wielu, wielu, wielu osobach, włącznie z sobą, i mówi, to działa. Cóż robimy? Otóż bierzemy pół szklanki ciepławej letniej wody, do tego dodajemy dwie łyżeczki, solidne łyżeczki sody oczyszczonej, do tego dodajemy łyżeczkę melasy i to wszystko mieszamy, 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 aż to wszystko razem się nam zespoli. Oczywiście robimy to ostrożnie, bo może nastąpić jakby tam duże buzowanie, więc żeby tam nie wyciekło nam to spokojnie mieszamy, mieszamy, mieszamy. Ja osobiście też tutaj naszemu klientowi 84-latkowi przygotowywałem wieczorem też i tutaj bardzo istotna uwaga, pijemy to wieczorem. Panowie, pamiętajcie, pić należy to wieczorem, krótko przed snem, ale tutaj o aktywności fizycznej, włącznie z seksem, przez 2 tygodnie trzeba zapomnieć. I ta mikstura według Adolfa Kudlińskiego powinna być zażywana przez 2 tygodnie. I tak jak mówi sam pan Adolf, efekty są takie, że kiedy już po tych 2 tygodniach taki mężczyzna prostatowy trafia do toalety, to aż jęczy z radości pisuar, czy jęczy z radości muszla klozetowa, czasem nie z radości, dlatego że jak mówi, może wręcz uszczerbku pęknięcia doznać. I to są te 4 metody, podkreślam jeszcze raz, powtórzę dla tych, którzy może mniej uważnie słuchali, na pewno zioła, które wymieniłem, na pewno masaż, który wymieniłem odpowiednio zrobiony, na pewno metoda pana Adolfa Kudlińskiego i na pewno systematyczny seks asekuracyjnie zapobiegający ewentualnemu powstaniu, a do tego oczywiście to, co wspominałem na początku, ta profilaktyka, czyli odżywianie i odżywienie. Tutaj chodzi głównie o metale ciężkie, między innymi detoks z metali ciężkich, czyli to odżywianie i odżywienie powoduje, że zmniejszamy ilość rtęci, ilość tam kadmu, aluminium i tak dalej, włącznie z glifosatem wszędobylskim. Na pewno uspokojenie psychiki i umysłu. Tutaj też jest troszkę roboty, ale te zioła, o których wspominałem, one również w pewien sposób, szczególnie adaptogeny, wpływają na to, żeby nas uspokoić. Nas mam na myśli praktycznie każdego, i mężczyznę, i kobietę. Oczywiście ta komunikacja między umysłem a sercem, sercem a umysłem wiąże się z tym uspokojeniem psychiki i umysłu. No i oczywiście detoks, który się ściśle wiąże z odżywianiem i odżywieniem, czyli detoks, ale również energetyczny, bo to wszystko są naczynia połączone, fizyczny i psychiczny. Zatem życząc dobrej, absolutnie świetnie funkcjonującej prostaty, a co za tym idzie wiele innych rzeczy, które się z tym wiążą, bo w perspektywie uzdrowienie prostaty, która po 50 jest tak wciśnięty, taki trochę czasami kit, ale niestety on się sprawdza. Ta źle funkcjonująca prostata to czasami są źle funkcjonujące również związki, również te wieczorne, bardziej fizyczne, damsko-męskie. Więc to wszystko można uzdrowić, metody są proste, nieskomplikowane i co najważniejsze, One bardzo mało kosztują i nie wymagają ingerencji chirurga, nie wymagają ingerencji jakichś super, hiper dziwnych farmakologicznych lekarstw, tabletek czy czegokolwiek tam jeszcze. Różnego typu badań CD itp., jakichś tam biopsji, które dla mnie są czymś bardzo, bardzo niedobrym i to mówię jako mistrz bioenergoterapii z kilkudziesięcioletnim doświadczeniem. Ale to są oczywiście moje rozważania, moje doświadczenia, stąd też każdy niech z tego weźmie, co dla niego jest najbardziej adekwatne, przyjazne, właściwe. Najlepszego. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Najzdrowszy sklep taoria.pl, Medycyna Zdrowia, biogabinet.eu i my, mistrzowie bioenergoterapii, Elżbieta i Szymon Spolankiewicz, czyli dr-zdrowie.pl. Baw się dobrze, do miłego.